Bonjour, to ja Jacques. Dziś zaproponuję Wam potrawę, która najprawdopodobniej narodziła się w Paryżu. Potrawa jest na bazie puree ziemniaczanego i mielonego mięsa. A więc zapraszam. A to klasyczne francuskie danie nazywa się hachis Parmentier, czyli siekane Parmentier. A potrawa ta została nazwana tak na cześć francuskiego aptekarza, agronoma Augusta Antoine'a Parmentier, który był wielkim propagatorem ziemniaka na kontynencie europejskim i zdemokratyzował ziemniaka we Francji. I to właśnie najprawdopodobniej tym daniem Parmentier przekonał króla francuskiego Ludwika XVI do dużych wartości odżywczych ziemniaka. A zanim przejdziemy do przepisu, może rzućmy troszeczkę okiem na Paryż. Zapraszam. Podobał Wam się Paryż? A więc zobaczmy nasze składniki. Do tego przepisu użyję kilograma obranych ziemniaków, 400 g siekanej wołowiny, którą zamówiłem u swojego rzeźnika. Nie musi być to wołowina chuda. Najlepiej jakby miała około 20% tłuszczu. Chuda wołowina będzie po prostu za sucha. Potrzebujemy 50 g masła, jedną cebulę, jeden ząbek czosnku, troszeczkę pietruszki, troszeczkę bułki tartej, gałkę muszkatołową i troszeczkę startego sera. Najlepiej, żeby to był francuski emmental. I oczywiście śmietaneczkę kremówkę do naszego puree. Wariantów na siekane Parmentier jest wiele. I ja dodam do tego swój plus à la Jacques, czyli suszone podgrzybki. Na sam początek pokroję cebulę w drobne kosteczki.
Przy okazji też posiekam pietruszkę. Na oleju podsmażę cebulkę. I przy okazji wrzucę moje ziemniaki na puree do osolonej wody. Wrzucamy cebulkę na rozgrzany olej i podsmażamy ją. Ziemniaki gotujemy na puree do miękkości w osolonej wodzie. Nasza cebulka się smaży i tak do naszej podsmażonej cebulki dorzucimy naszą wołowinę. Dorzucamy stopniowo, żeby nam się dobrze przypiekła. Rozdrabniamy, żeby nie zrobiły nam się duże grudki. O, znowu troszeczkę. Lubię ten zapach wołowinki. Oczywiście na dużym ogniu. No i jeszcze to. I tak smażymy przez około 5 minut. Nasza wołowinka, jak słyszymy, smaży się, a ja naszą garstkę suszonych grzybów po prostu zmiażdżę w moździerzu. Miażdżymy w moździerzu aż na proch. Proszę, patrzcie, jak wołowinka przystała. Pięknie się smaży z naszą cebulką. I do tego dodam nasze zmiażdżone grzyby. Dodadzą takiego fajnego, leśnego smaku i zapachu. Nasze przysmażone mięso podleję delikatnie wodą. To nam się wszystko pięknie odklei i będzie właśnie taki delikatny wywar, który zredukujemy. Teraz dodam troszeczkę soli i pieprzu do smaku. Delikatnie solimy i troszeczkę pieprzu.
Proszę zobaczyć, jak to wygląda. Wyzwala się ten właśnie fajny, leśny, grzybowy zapach. A teraz to przykryję i będę dusił około 5 minut. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. Nasze mięsko. Ten grzybowy, fajny zapaszek. Proszę zobaczyć, jak ono wygląda. Nasze mięsko jest już uduszone. I teraz dorzucę jeden starty ząbek czosnku do mięsa i naszą pietruszkę. Nasza pietruszka. Proszę bardzo. Teraz to wszystko zamieszam. Ma to wyglądać tak. Spróbujemy. Świetne. Do soli, do pieprzu. Pamiętajcie, róbcie według własnego uznania. I tak przyprawione i uduszone mięsko odstawimy. Ja odcedzę ziemniaki i zajmiemy się naszym ziemniaczanym puree. Do odcedzonych, ugotowanych ziemniaków dodamy nasze masło i delikatny soupçon gałki muszkatołowej. Naprawdę mało. Dodajemy tylko troszeczkę, żeby nie zdominowała naszych ziemniaków. Tyle wystarczy. Dodam masło i rozgniatam to wszystko. Fajny zapach ziemniaczka z masłem. Doleję też troszeczkę śmietany, kremówki. Nie za dużo też. To zależy od ziemniaków, czy są bardziej mączyste, czy nie. Zresztą zobaczycie to sami. Nie może być też to za bardzo wodniste, to puree. Myślę, że tyle wystarczy. Zamieszamy. Do tego dodam jeszcze troszeczkę soli. Myślę, że gałka muszkatołowa wystarczy, pieprzu raczej nie trzeba. Och. Ja osobiście lubię sobie jeszcze takie puree ubić taką trzepaczką, żeby wpuścić do niego troszeczkę powietrza. Będzie bardziej puszyste przy pieczeniu.
Proszę zobaczyć. Jest takie puszyste jak chmurka. I właśnie takie puree lubię. Puree à la Jacques. Puree jest wyborne. Także mamy nasze puree, mamy nasze mięso. Potrzebujemy żaroodporne naczynie, które wysmarujemy masłem i zabieramy się za składanie tej zapiekanki parmentier, czyli hachis parmentier. Możemy też lekko wysypać bułką tartą nasze żaroodporne naczynie posmarowane masłem. Na dno naszego naczynia dajemy troszeczkę puree. O właśnie w taki sposób. Lekką warstwę na dno. Po czym dodajemy mięsa. Hop. Ja tutaj mam porcję właściwie na 4 osoby, ale to się na pewno nie zmarnuje. Mięso. No i przykrywamy następną warstwą puree, ale tym razem troszeczkę grubszą. O, w taki sposób. Coś wspaniałego. Tak zrobioną zapiekankę parmentier, czyli siekane parmentier, posypiemy tartą bułką i tartym serem. Ja używam francuskiego mentalera, ale jak nie macie, możecie użyć każdego właściwie startego sera. Wygląda to tak. I lecimy z tym do piekarnika rozgrzanego na 180 stopni na jakieś 20 minut. Piekarnik oczywiście góra-dół i patrzcie, żeby Wam się to tak fajnie zrumieniło. W końcowej fazie pieczenia możemy nawet dać na termoobieg i zwiększyć na 220 stopni na ostatnie 5 minut, żeby się dobrze zarumieniło. A ja Wam teraz pokażę, jak to wygląda w piekarniku. A w finale wygląda to właśnie tak. Pozwoliłem sobie zrobić takie malutkie i jeden taki duży. Naprawdę świetna rzecz. Pachnie serem, ziemniakami, mięsem. To jest coś naprawdę prostego do wykonania.
Ja sobie spróbuję ten malutki. To jest gorące, ale takie smaczne. Siła tkwi w prostocie. Proszę zobaczyć. Ale to jest świetne, naprawdę. Gorące bardzo. Z małą, lekką sałateczką z rukoli, z ziołami jest naprawdę top. Super. I właśnie to jest takie proste danie. Jeżeli nie macie ochoty ani czasu na nic wyrafinowanego, to polecam hachis parmentier, czyli siekane parmentier. A co możemy więcej powiedzieć? Merci, Monsieur Parmentier. A wy, jeżeli polubiliście paryskie klimaty i moje hachis parmentier, subskrybujcie. To byłem ja, Jacques.